Dzisiaj upiekę rybę w skorupie z soli. Użyję do tego bardzo smacznej i ostatnio popularnej ryby labraksa. Do grubo zmielonej soli dodaję sporo skórki z cytryny, natkę pietruszki, a także suszoną chili. Całą masę idealnie skleją nam białka. Użyję białek z czterech jajek. Wszystko dokładnie mieszam ze sobą. Kiedy masę mam już gotową, zabieram się za rybę. Wycinam z niej wszystkie płetwy i oczyszczam z łusek. Do takiej oczyszczonej ryby świetnie będzie pasować cytryna. Kroję ją na połówki i umieszczam w brzuchu ryby. A po więcej naszych ciekawych i smacznych przepisów zapraszam Was na naszą stronę w w w kropka kulinarna t v kropka p l. Ale wracamy do naszego przepisu. Na dnie naczynia żaroodpornego umieszczam część naszej masy solnej. Na niej układam rybeńkę i obkładam pozostałą masą solną, uciskając. Oblepiam w całości labraksa tak jak się lepi bałwana, pozostawiając na wierzchu jedynie ogon. Następnie wstawiam do nagrzanego do dwustu stopni piekarnika. Piekę około pół godziny, która na tym filmie trwa przez pięć sekund. Taka magia. Wyciągam z piekarnika labraksa, na którym utworzyła się twarda skorupa z soli. Delikatnie widelcem skruszam ją, uważając, żeby nie zniszczyć ryby. Oczyszczam dokładnie z soli i układam labraksa na talerzu. Jest idealnie doprawiony, a przy tym cudownie soczysty. Wy też koniecznie musicie to zrobić w domu.